Cześć, witajcie, ja jestem Dagon, a dziś odpowiem wam na pytania takie jak dlaczego filmów nie było 2 miesiące i co się ogólnie ze mną stało. Zapraszam. Jako pierwsza rzecz to w sumie było to, że byłem rzeczywiście lekko chory i w sumie to minęło po mniej niż tygodniu, potem jeszcze nie miałem z czego nagrywać, następnie nie miałem czasu na nagrywanie, a żeby wam to jakoś wynagrodzić, to od jutra, czyli od piątku 2 kwietnia zaczynamy maraton. Codziennie będą filmy z różnych rzeczy, tak na przykład z Mad City, Roblox in High School, nie wiem, Driving Simulator, bo ostatnio się pojawił niezły patch, z którego mam zamiar zrobić kilka odcinków i zauważyliście, że mam innego skina. Tak. Jakby dla was tego skina miałem z jakieś 2 odcinki? Tak, chyba 2 odcinki. A dla mnie to były 2 miesiące. Więc tak jakby trochę mi się znudził, teraz mam tego. Pewnie zauważyliście, że zmieniłem baner, awatar, bo do tego skina pasuje. I oczywiście zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i nie zapomnijcie zostawić taktycznego lajka pod tym filmem. A w dzisiejszym filmie to było na tyle. Ja znajduję się na tle kosmosu. To było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć!